Hej, w tym daily vlogu będą ogólnie trzy tematy, takie trochę rozciągnięte od siebie. Pierwszy temat to będzie to, skąd mam zboże do produkcji przynęt zanęt, między innymi kukurydzę, pszenicę, pszenżyto. Drugi temat to będą zawody majowe. Były w tym roku takie zawody majowe, ale nie z taką pompą, jak to było kiedyś. Takie luźne zawody majowe i będziecie mieli taką przebitkę scen z tych naszych zawodów majowych u mnie nad tym nowym stawem. I kolejny temat to będzie to, skąd ja robię, gdzie ja robię zakupy wędkarskie i w ogóle jak robię zakupy wędkarskie wędkarscy youtuberzy i co dostaję od firm. Więc takie trzy tematy w takim luźnym daily vlogu. Mieszkając na wsi mamy prawie że nieograniczony dostęp do zbóż, kukurydzy, pszenicy, pszenżyta, które jak najbardziej przydaje się podczas produkcji przynęt czy zanęt wędkarskich, bo w większości przynętach, zanętach znajdują się ziarna zbóż albo mączki ze zbóż. No i między innymi posiadamy trochę pszenicy, pszenżyta, to jest akurat pszenżyto, chyba jakieś tam resztki żyta, czy obok nie brakuje też kukurydzy. Jak to na wsi, pszenżyto siejemy sami, a kukurydzę kupujemy od pobliskich rolników. Mam tu taczkę, no i muszę tą taczką kilka kursów wykonać, aby tę kukurydzę teraz zmielić i mieć mączkę kukurydzianą. A na firmie dzisiaj lecimy z produkcją nowości, nowej zanęty. Zanęta nazywa się Amur. W zanęcie znajduje się m.in. susz z lucerny, mączki, pszenna, kukurydziana, ziarna zbóż, granulat kukurydza, granulat trzcina, granulat trawa, kulki ogórek, więc jest taki miks. Zanęta specjalnie pod amura, jak najbardziej można lepić kule zanętowe, kulami zanętowymi nęcić, czy do koszyczka jak najbardziej też się nada. Jak przesiejemy, to i nada się pod metodę. Coś takiego, nowość. Dzisiaj cały dzień będzie produkcja zanęty Amur. Witam elo, cześć siemanko. Zawody spławikowe. Na tym moim nowym, większym stawie. W ogóle dziwne, że ryby biorę, bo poziom wody obniżył się o dobry metr w ciągu ostatnich kilku dni, a ryby i tak biorę, bo trwa kopanie, powiększanie, pogłębianie stawu i wiadomo, ta woda trochę opadła. A ryby biorę, zaraz wam w sumie pokażę, co się dzieje. Stąd ta woda opadła dotąd też. Angelika z Adrianem, jaki fajny namiot mają.
To jest typowo karpiowy.
Typowo karpiowy. Tam jest Kuba, który chyba najwięcej ryb ma. Zaraz do niego pójdziemy, pogadamy z nim. No i co, i trwa wędkowanie. Adrian ma problemy spławikowe. Gdzieś jakiś badyl jest. W ogóle to Kacper jest. Bartek jest po, nie wiem, po 2 latach chyba, z 2 lata na filmach go nie było, nagle się pojawił.
Trochę minęło.
Co złowiłeś?
Karpia i płotkę.
O, każdy z rybą praktycznie. Elegancko. Adrian jednak wyrwał, pokaż co tam masz. Jednak wyrwałeś, brawo, fajnie.
Ja mam rekordówkę.
No i tak tutaj to trwa, wygląda. Kuba fajki robi. <laughs> Co zrobiłeś?
Mam coś około, tak myślę, 6-7 kg ryb.
Tak? O, no, co konkretnie?
Trzy karpie, dwa takie w przedziale z 2,5, 3. Lina takiego pomarańczowego. Linka mniejszego, z dwa karasie. I jeszcze takiego karpia pomarańczowego.
Dobra, wystarczy. <laughs> Tak? A, taki większy tutaj?
No taki jeden.
O. Jest i Mateusz, którego też chyba z 2 lata nie było. Co ty złowiłeś? Co złowiłeś? A, czyli jeszcze nic, jako jedyny chyba, tak? Czy nie? O. Dobra, dorybianie stawu karpiami. Koi. Wszystkie takie fajnie ubarwione. No to się fajnie będzie tutaj kameleonował. <laughs> Ten fajny. Wygląda fajnie widoczne. Jak podrosną. Niektóre japońskie. Ten chyba japoński. Dobra, około 15, może 20 takich kojaków fajnych. Jest Bartek z czymś większym. Spadło, aj, a było. Kacper coś tam ma na robaka. Kacper na karpiówki, karpiówki przerobił na spławiki. Jazda. No i tam u Kacpra karp taki z kilogram 2. Brawo. W ogóle prawie każdy z rybą. Ale teraz nie ma sensu nagrywać, bo jest słaba jakość, jak widać ciemno się robi. W dzień więcej nagramy, pokażemy jakie techniki, taktyki, kto jakie stosuje. Te LEDy solarne na czujnik ruchu fajna sprawa, mam stanowisko oświetlone, gdzie jestem. Tam u chłopaków też coś się świeci. No i u mnie też dwa świetliki. Jest tu Bartka coś większego. Tam chłopaki mają ognisko. Ale fajnie branie było widać. Chyba amur tak lajtowo idzie. No i tam chłopaki z czymś walczą. W ogóle ciemno już się robi, więc taka jakość niestety. Jakieś 40 cm, a metr woda padła. W sumie dzisiaj 40 cm, przez ostatnie dni tylko około metra. I no dla ryb nie zrobiło to żadnego wrażenia. Chodzi przy brzegu, waleczny. Ale jeździ jak kurde, jak amur. Tak? No, no, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 spławików ze świetlikami. Zawody spławikowe. Widać masa spławików, ilość uczestników też dopisała. I robimy zawody spławikowe nad stawem. Wszyscy w świetliki zaopatrzeni. Jazda. Ogólnie bardzo dużo ryb już wpadło. To na razie chyba Kuba wygrywa.
Patrzcie, jak jasno. Bartka ryby, karp, karaś.
Trzy karpie i... Nie, trzy karpie i płotka, o.
No, no, no. Ale i... A, to karp w sumie, myślałem, że to karaś.
Też karp, no.
No, no, no. Ognisko nad wodą musi być. To dodaje tylko pikanterii i klimatu. Wytrwały karpiarz w wyczekiwaniu na chytrego karpia. Nocka, nocka, moi drodzy. I jest u Adriana coś. Ale chyba nie dużego, nie?
Nie, malutki.
No w ogóle to tak co kilkanaście minut u kogoś jest ryba. Patrzcie, wszędzie spływiki.
Ale macie... A to nie pamiętam jak podbieracie.
I jest Adrian z czymś. Która ryba pierwsza?
Masz?
To jest kolorowe coś chyba, czy nie? A nie. Co to jest?
A nie, to małe.
Lin?
Linek, no.
Pomarańczowy.
No, pomarańczowy.
Pierwszy twój lin pomarańczowy.
A nie wiem, nie, chyba ktoś miał.
Pokaż. Ale twój pierwszy pomarańczowy.
No.
Jest pomarańczowy lin, ozdoba tego łowiska. No brawo, gratulacje.
Ładny, ładny.
Na pewno fajnym elementem na tym moim łowisku jest to, że są stoliki, krzesła na stanowiskach i u góry LED, który się świeci, ładuje się solarnie. No teraz gaz. Ale to wystarczy. Trzeba złapać czujnik ruchu i się zapali. Jest Kuba z kolejną rybą. Kuba ma najwięcej na razie ilości i w jakości.
Kolejny lin.
Lin, zielony lin. W nocy biorą.
Trzeci czy czwarty zielony?
I jeden pomarańczowy.
No jeden pomarańczowy dochodzi do tego.
Dobra, słuchajcie, jest węgorz. Mateusz, pokaż się, Kuba, zejdź. Masz węgorza, brawo. Patrzcie, jaki wąż na robaki. Jest węgorz. Pomóc odhaczyć? Zaraz pomogę, czekaj. Daj, pomogę, on nie gryzie, spokojnie i nie razi prądem. Ale fajny.
Do dołu żyłka.
Jest węgorz, z tymi węgorzami to jest taki problem, że one tak głęboko połykają, że je ciężko odhaczyć.
O tu jest.
I co, widzisz haczyk?
O tu jest.
Ty? Dobra, przed chwilą był węgorz, a teraz karp. Taki moment, że biorą no jedna po drugiej. Patrzcie, jest taki karp. Bartek w fajnym stylu wrócił. No i jeszcze raz tak pokażę, jak pokazałeś. O no, czekaj. Dobra, fajnie. Przed chwilą, <laughs> no to nie okoń, że się nastraszy. Przed chwilą węgorz, a teraz karp.
Ale patrz, stają.
O, jest, nastraszony. Dobra, gratulacje. Dla Adriana wędka się poplątała w kołowrotku i ręcznie ściąga rybę.
Nie, coś malutkie.
Ja mu pomagam trzymać wędkę.
Coś malutkiego.
A Adrian ręką ściąga. O, czuję, ty, na wędce czuję.
No.
Siedzi.
Wyciągniesz, Rafał?
Ty, no, pomarańczowy znowu?
Mało. Linek. Linek.
Pomarańczowy.
No.
Jak się wygiął.
No.
Ej, on jest zaplątany w drugą wędkę moją.
No, ale jest pomarańczowy.
Jezu, i tak milujesz.
Daj mi Rafał tą wędkę.
Trzymaj, Kubuś. Mamy poranek. Kuba ma chyba najwięcej ryb. Poranne ważenie ryb. Kuba pół siaty ryb, w tym kilka jakichś pomarańczowych. Zaraz zobaczymy, ile kilogramów będziemy ważyć.
U Kuby, o jaki fajny karpik, patrzcie. Nawet złotą orfę Kuba złowił. Lin taki ze 40 parę centymetrów, może i koło 50 nawet. Kolejny lin pomarańczowy. Następny lin, no Kuba łowca linów, w ogóle Kuba używał zanęty lin karaś, no i pułapą liny karasie.
Karaś zmieszany z karpiem.
A, lin karaś, no i złotą orfę Kuba jeszcze złapał.
To jest złota orfa?
Tak, złota orfa. Pierwszy twój gatunek.
Pierwsza w moim życiu.
I pierwsze pomarańczowe liny twoje.
No.
No fajnie, bo kurde dużo ryb jest pomarańczowych, kolorowych, właśnie o to chodzi. Prawie połowa kolorowych, ozdobnych ryb rzadko spotykanych. Jeden karaś. Czyli karasie słabo biorą, bo tarło chyba mają. Tak mi się wydaje. O, nawet krąpia złowił jeszcze tam leszcza.
Już dwa karasie.
I fajny, fajny karp koi. Ładnie to wygląda. Kuba ma ryb kilogramów 9,70.
9,76.
9,76. Brawo Kuba. Czekaj, weź, zrób zdjęcie z wagą. Weź podnieś samą wagę do góry. Nie, podnieś wagę do góry, bo ona się... No, o, tylko trzymaj. Trzymaj tak, czekaj. Dobra. Wypuszczamy. W ogóle będzie nagroda za największą ilość
A karpie osobno się liczą tak, czy tylko za karp?
koi oddzielnie i zwykły oddzielnie. Albo wróć, karp to karp. Nie, nie będziemy liczyć karpi. Karp to karp.
Dobra, raz, dwa.
Adrian miał rybę. Liczymy też ilości ryb. Krąp chyba, albo leszcz, krąp chyba. Branie u Kuby. Kuba tam ma dwa spławiki. W ogóle dalej staw kopany i to rybom nie przeszkadza. No i ma Kuba rybę, ale to już do następnej tury, Kubuś. Karp koi, tak?
Mhm.
Pokaż, też w ogóle z fajnym ubarwieniem. Też chyba z tamtego roku. Fajnie, bo te karpiki kolorowe biorą. No patrzcie jaki. Brawo.
12 ryb mam i BSO, 12 ryb i 5 rodzajów.
No. Dobra. Dobra, ważenie Kaspra ryb. <laughs> Kasper wczorajszy. Kasper ma chyba największą rybę. Dobra. Trzymaj. I ważysz. Kasper ma same karpie. I tylko karpie, w ogóle karaś nie bierze. Bo chyba tarło ma. Zabierz rękę, bo ja nie widzę nawet. 7, wróć. 7,60. Gonisz kreta. Brawo, dobra, wypuszczamy. A tutaj Bartka ryby, patrzcie jak kolorowo. Te kolorowe karpie się przyjęły. No i karpie, karpie i chyba jakiś tam karaś. Bartka ryby. I teraz Bartka ryby. Bartka ryby ważą 9,40. 9,40 Bartek, Kuba 9,70 i Kasper już nie pamiętam ile, chyba z 7, coś takiego. Kuba 9,70, Bartek 9,40, Kasper 7 ileś. I tam jeszcze inni po jednej rybie, więc ogólnie spoko. Pies pilnuje wędek, jak widać, jak będzie branie, to będzie pilnował. A obok co? Grill. Majowy grill. Angelika za kuchnią. O, jaki fajny hamburger.
Weź go zje.
Kuba się relaksuje. Nie za wygodnie? Nie. Wędkarski pies pilnuje wędek. Dobry wariat. Adrian przed chwilą fajnego lina złowił. A tam dalej w oddali jest Mateusz, który coś większego ciągnie. W ogóle mamy drugi dzień, południe. No i coś tam siedzi. Lin? Jak lin to spory. Jesiotr. A jesiotr się nie liczy.
Kurde no.
Ale jak chodzi.
Druga ryba.
Tutaj. No właśnie, no wcześniej złowiłeś węgorza, który nie jest brany pod uwagę i teraz jesiotr, który nie jest brany pod uwagę. Jak chodzi, jak omija podbierak. No nie? <laughs> Dobra, jest chyba. Taki jesiotr fajny nos ma. W ogóle podrosły. Bo ja nie pamiętam, mam takiego siwego tej wielkości wpuszczał. Taki jesiotr. Ale taki dziwny trochę kolor ma. Jest jasnawy. No robaki, tak?
Tak, czerwony.
No dobra, fajny, podłużny. Fajna płetwa.
Dobra, wypuszczamy.
Dobra, do wody. Możliwe, że deszcz zaraz będzie padał. Mateusz jaki patent wymyślił na deszcz. Czemu? Czemu? Mamy wieczór, druga w sumie noc. No i Paweł coś tam złowił na świetlik.
Co to kurwa teraz?
Linowy karp. Karp. Karpik. No jest Paweł z kilogramowym karpiem. Brawo, brawo, brawo.
Mówiłem ci, że brało. <laughs> Kurwa.
Brawo, ostatni amur, teraz karp. Nieźle. Ostatni dzień zawodów, chyba ostatnie ważenie. Kuba klenia złowił, tak? Klenia złowił, no. Ale klenie są wyjęte z gry też, Kuba.
To nie są wyjęte z gry?
Tak, też. Wszystkie takie ryby słabo wytrzymałe są wyjęte z gry.
Ej.
Tam jest Paweł z Danielem. No i tak na razie wygrywasz.
No dawaj tutaj matę.
Dawaj, Kuba, druga tura. Ma to pomarańczowego lina. Klenia wypuściliśmy, bo się nie liczy. Dwa karpie, jakiś tam karaś, który cały ranny jest prawdopodobnie podarle. I karpik koi 4, 4,5.
4. 4,5.
Brawo.
Czyli 9.
Daniel tam też ma, podobno karp koi.
Trzymaj uwagę. Kolorowe? Trzymaj uwagę.
Co nie?
Adriana ryby, w ogóle fajnie, bo te kolorowe wpadają, jakieś trąpie. Patrzcie, jaki fajny karaś.
O ten fajny, no. Bardzo mi się właśnie ten podobał.
Tak. Czekaj, patrzę. Nie. O, nawet ma tą ikrę.
Weź go w ręce.
Ikrę w sobie ma. Bardzo ładny. No i ładne linie, jakieś pomarańczowe. Fajnie. I Adriana ryby, chyba ze trzy pomarańczowe liny.
Kurde, czekaj, nie mogę wejść.
3.
Trzy równo.
3. 3 równo.
Zostaw.
Tam dalej też mają pstrąga, ale niestety pstrągi się nie liczą. Tam widać skacze taki nieduży pstrąg. Przechodzimy do zakończenia zawodów spławikowych. Trwało kopanie stawów w czasie zawodów, więc te ryby tak średnio brały. Ostatni dzień to w ogóle prawie nie brały. I lecimy od razu z pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce zajął mój faworyt, czyli też oczywiście standardowo imprezowicz zawodów. Tak? Trzy moje nagrody rzeczowe, całą skrzynkę różnych towarów masz. Dzisiaj jakichś wielkich pucharów nie mam, bo takie zawody dzisiaj takie były, no, bez wielkiej rangi. Najwięcej ryb.
I złoty medal Kubuś masz.
I gitara.
Za pierwsze miejsce wróć. Zawody wędkarskie Rafish, pierwszy złoty masz medal. Możesz tego założyć na sobie.
O.
Drugie miejsce zajął Bartek. W sumie Bartek też na zawodach pomiędzy majowych pierwsze miejsce, teraz drugie. Pierwszy dzień tylko połapałeś, nie?
No, pierwszego dnia najlepsze branie. Każdy wtedy najwięcej płapie.
No, wtedy każdy właśnie. I drugie miejsce. Trzeciego miejsca Kacpra nie ma, więc co nagrodę nie wiem, ktoś mu wręczy, albo jak przyjedzie, to mu dacie. Ja je na razie zostawiam tutaj. A dla was za to, że najdłużej jeszcze siedzieli, bo 2 dni, w ogóle jedyni uczestnicy żeście z zawodów, no nie uciekali, bo każdy sobie do domu chodził, wyjeżdżał, po kilka godzin każdego gdzieś nie było. To dla was nagrody pocieszenia.
O, dzięki.
No, to tyle.
Elegancko.
Kuba złowił ryb około 13 kg. Bartek chyba z 9-7 kg, między 7 a 9 i Kasper z 7 kg. Teraz czas na ostatnie zakupy wędkarskie, no i nie tylko zakupy wędkarskie, bo prawda jest taka, że wielu wędkarskich, tych większych oczywiście youtuberów i celebrytów tak zwanych, dostaje od firm, sklepów, producentów troszkę tego sprzętu. Często producenci firmy, sklepy sami się zgłaszają, czasami youtuberzy o coś proszą. Tu akurat będzie wszystko, co sam dostałem, co sami się do mnie zgłosili. I pokażę wam kilka akcesorii, gadżetów, które na pewno w filmach będą używane i które są praktyczne oraz które będą używane. Gdzie robię zakupy i ogólnie jaki sklep polecam? No to polecam sklep wędkarski.pl. Jest to jeden z tych większych sklepów w Polsce prawdopodobnie i znajdziecie tam dosłownie wszystko. Nie ma rzeczy, której tam nie znajdziecie, które mogłyby tyczyć się wędkarstwa. Więc to naprawdę wybór mają bardzo, bardzo duży. Link macie podany w opisie. No i tak. Troszkę doszło tutaj do mnie gadżetów Prologica między innymi. Takich wiecie, survivalowych, nie tylko survivalowych, ale takich wędkarskich. To są gadżety, które są dobrą opcją, gdy jeździmy na nocki, tak jak ja, gdy jeżdżę na 2 na 3 dni ryby. No i tutaj mamy taki czajniczek. W ogóle fajna rączka taka mało spotykana. I fajny design taki typowo wędkarski. I jest to 1,5 litrowy czajniczek, który no wiadomo na tych nockach na pewno będzie wykorzystany. Dalej, kolejnym gadżetem z Prologica jest zestaw sztućców. No i to fajnie, bo to kurde na tym są te karpie wygrawerowane i to bardzo ładnie się prezentuje, tak wiecie, estetycznie. Design jest mega i wiadomo, że to będzie służyło u mnie podczas wypraw wędkarskich. Mała łyżeczka, duża łyżeczka, nożyk, widelec jest bardzo ciężkie w ogóle. Oraz talerz. Więc no, będziemy na karpiach jedli z karpia, co zresztą widać. Dalej, z kolejnych rzeczy.
Kolejną spoko sprawą, i która bardzo mało miejsca zajmuje, a to dość istotne podczas tych wypadów 2-, 3-, 4-dniowych, jest taki mały palniczek, który podłączamy do tej katiuszy, do tej butli z gazem i sobie możemy coś upichcić, coś do jedzenia zrobić. Pewnie kucharz będzie to używał. Dalej, na sklep wędkarski.pl była promocja i możliwe, że jeszcze jest, na kołowrotki firmy Prologic i Savage Gear. No w sumie wróć, to jest tutaj ten kołowrotek. I doszło do mnie dwa kołowrotki. To jest kołowrotek firmy Savage Gear, rozmiar 3000, taki kołowrotek bardziej pod spławik, pod okonie. On nie jest tutaj połamany, aby nikt nie myślał. No i tutaj mam ten jeden kołowrotek i tutaj jest drugi, więc ta promocja 2 w 1, kupujemy jeden, a drugi taki sam dostajemy gratis, aby nie było, że jeden dostałem tylko, to są obydwa. To jest takie dwa kołowrotki z firmy Savage Gear. Dalej pokażę sobie może teraz troszkę sprzętu z firmy Robinson. Z Robinsona dostałem kołowrotek Robinson Tatica FD 258, czyli kołowrotek już, na który nawinąłem sobie żyłkę. I będzie tu u mnie kołowrotek do wędki maczowej, czyli do wędki spławikowej. No i jak już jesteśmy przy spławiku, no to mam tutaj maczówkę White FDE Robinson MX3, czyli wędka o wymiarze 3,60 od 6 do 8 do 18 gram wyrzutu. To będzie wędka, która będzie mi służyła na łowienie podczas spławik i jest spoko, bo jest bardzo lekka. Ja lubię bardzo lekki, taki delikatny, fajny sprzęt, więc no elegancko. Dobra, lecimy dalej, możesz tutaj z tej strony stanąć. Koszulki ze sklepu wędkarskiego to standard, możliwe, że jakieś będziemy rozdawać na jakimś filmie albo na jakimś live'ie. Dalej, ze sklepu wędkarskiego zaraz przejdziemy. Ze strony Studencka Ostoja dostałem lodówkę wędkarską, która no, jeżeli wiecie, jedziecie z dziećmi na przykład na ryby z całą rodziną, no takie survivale, no to naprawdę mega sprawa. Lodówka trochę miejsca zajmuje, ale jest w ogóle bardzo mega, ładnie zrobiona. Widać wysoką jakość wykonania. Link do takiej lodówki macie podany w opisie. Tutaj mamy, wiecie, ładowanie. No ten prąd cały, ładowanie pod fajka samochodowego oraz pod zwykłe gniazdka, czy to jakieś tam europejskie, chińskie, czy pod te normalne gniazdko. No i to ogólnie bardzo fajnie trzyma nam temperaturę. Taka w formie walizki, kółeczka, więc to spoko sprawa, jeżeli wiecie, jedziemy gdzieś na 2-3 dni, a chcemy mieć schłodzone jakieś mięso, czy jakieś napoje. Bardzo fajnie trzyma temperaturę. No i tutaj jestem już uzupełniony na ten rok, jeżeli chodzi o metody spinningowe. Na pewno w tym roku, no nie wiem czy teraz, ale jesienią, czy nawet pewnie latem będzie trochę trollingu, trochę spinningu. To nie jest tak, że w ogóle spinning nie łowię, coś tam tego spinningu będzie. No i tutaj mamy takich troszkę większych gum, które będę między innymi stosował do trollingu. Główki jigowe, woblery właśnie takie między innymi trollingowe. Oczywiście nie może zabraknąć przynęt na okonie, bo u mnie te okonie na pewno będą. Z Grzesiem będziemy na okonie śmigać, Grzesio nasz łowca okoni. Woblery boleniowe między innymi woblery na pewno kilka razy będę chciał się nastawić na bolenia.
Ciężarki oczywiście do bocznego tropu, masa różnych gum, przypony fluokarbonowe, główki jigowe, czyli wiecie, niezbędne, potrzebne akcesoria przy metodzie spinningowej, przypony wolframowe i między innymi nawet takie opaski, które są przeciwko komarowe. Komary, jak mamy coś takiego nałożone, to komar obok tego nie usiądzie, więc no spoko sprawa, tym bardziej, że teraz mamy lato, które nadchodzi wielkimi krokami i się powoli wiosna kończy, komarów na pewno nad wodą będzie bardzo dużo. Tak się prezentują te ostatnie moje nowości, które otrzymałem, może niektóre kupiłem, więc no trochę tego jest, mam nadzieję, że będzie to wykorzystywane. I w sumie jeszcze może wspomnę o tym, bo to pokazywałem kilka razy na filmach, to już jak widać jest trochę brudne, bo jest używane cały czas non-stop. EcoFlow, czyli jest to stacja do ładowania. O, mój chyba rozładowany. Nie, wróć, naładowany. Mamy zwykłe gniazdko, dwa gniazdka USB i gniazdko samochodowe. Mega dobra sprawa, spokojnie na 2-3 dni takiego mega mocnego użytkowania wystarczy. Możemy nawet sobie z tego tutaj laptop podłączyć. Tu mamy wszystkie podane parametry, zaraz pokażę. To ma chyba tam około 20 tysięcy amperogodzin, czy tam nawet więcej. W każdym razie pociągnie to nawet telewizor, czy laptop, czy praktycznie każdy sprzęt dostępny elektroniczny. Więc no, mega fajna sprawa. I nie jest jakoś mega drogie. Więc tak to się prezentuje. Ja ogólnie sprzęt czasami kupuję na Allegro, ale większość to jest sklep wędkarski.pl i tam jest wszystko, czego dusza zabraknie. W tym filmiku to w sumie tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i zapraszam, linki podane w opisie i do następnego, yo!